Wieczorna, bardzo elegancka część tegorocznego jubileuszowego DISE to nie tylko okazja do wymiany wizytówek, ale również celebracja bardzo ważnego momentu DISE. Wręczenie nagród Energia Kobiet.
Właśnie dlatego między innymi powstała ta inicjatywa Energii Kobiet, żeby stworzyć taką platformę, taką przestrzeń dla pań, żeby po prostu można było je mocniej wyeksponować, mobilizować do tego, żeby brały udział w panelach dyskusyjnych. Należy dać tą przestrzeń paniom, bo one nie zawsze są na tyle odważne i świadome tego, że one naprawdę reprezentują świeże spojrzenie na transformację energetyczną.
Energia to jest też branża, która wpływa nie tylko na nas, ale ona będzie wpływała również na nasze przyszłe pokolenia. W związku z tym zależy mi bardzo na tym, żeby promować energię kobiet. Bardzo się cieszę również, że tutaj jestem jej częścią, po to, abyśmy mogli wspólnie jako społeczeństwo, kompletne społeczeństwo, podejmować decyzje, które dotyczą energetyki.
Tak jak wspomniałam przy odbieraniu tej nagrody, docenienie jest dla mnie niezwykle ważną wartością, która teraz wśród także młodego pokolenia odgrywa bardzo ważną rolę i ja staram się mój zespół, z którym pracuję w instytucie, bardzo doceniać. Natomiast zawsze mam problem z docenieniem swoich zasług i swoich osiągnięć.
Czy ta branża ma potencjał rozwojowy, jeżeli chodzi o karierę?
Absolutnie. To, to jest branża, która ciągle się rozwija, to jest branża, która ma mnóstwo innowacji, jest bardzo ciekawa, gdzie pracuje się bardzo dużo z ludźmi. Wbrew pozorom to nie są tylko i wyłącznie kierunki inżynieryjne, oczywiście w dużej części, ale energetyka to jest przekrój wszystkich zdolności, które potrzebujemy, aby w tej transformacji energetycznej ten sukces odnieść.
To widać już teraz, że tam, gdzie są nowoczesne technologie, inna, zmieniająca się, bardziej zielona energetyka, cyfrowa, rozproszona, jest coraz więcej kobiet. Naszym zadaniem, naszą misją jest zachęcanie inne młode kobiety do studiowania na Politechnice, do studiowania tych kierunków, które później spowodują, że w energetyce będą mogły się odnaleźć, będą mogły zrobić karierę.
Bardzo zachęcam. Mamy jeszcze dużo do zrównoważenia. Właściwie jesteśmy również w transformacji kadrowej, osobowej w energetyce. Fakt był taki, że również przecierałam te ścieżki, myślę, że z większym wysiłkiem. Natomiast dla nowego pokolenia naprawdę uważam, że jest duża przestrzeń do tego, żebyśmy zróżnicowali kadry w energetyce polskiej.
Każda z nas, która się czuje kompetentna, która czuje w sobie niezwykłą energię i niezwykłe moce, powinna się nie bać, powinna puścić trochę wodze fantazji i po prostu iść do przodu z tym nurtem, bo ten świat energetyczny nie jest, myślę, już teraz aż tak bardzo zdominowany przez mężczyzn, a jeżeli nawet jest, to jest bardzo przyjazny.
I taki otwarty do tego, żeby, żebyśmy wszyscy razem gdzieś współpracowali.
Jesteśmy bardzo z tego powodu zadowoleni i szczęśliwi, że jesteśmy coraz bardziej eksponowani, jesteśmy bardziej rozpoznawalni i mamy naprawdę duże wsparcie różnych um, osobowości ważnych i partnerów, więc naprawdę jesteśmy z tego, no jestem osobiście bardzo z tego powodu dumna.